Ok, zapraszam wszystkie osoby spod znaku e, raka na horoskop na kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku. Ja ten filmik już zaczęłam nagrywać, tylko że coś się stało i on mi się wyłączył. Także jeszcze raz, tak jak już mówiłam, jest to horoskop ogólny, poczytania prywatne. Zapraszam do kontaktu e-mail. Tam będziecie mieli taki horoskop spersonalizowany. Mogę dla Was położyć układ partnerski, układ na zdrowie, układ na pracę, czy też odpowiedzieć po prostu złożenie na jakieś nurtujące Was od dawna pytania, czy to związane z sytuacją zaistniałą, jaka jest, jak ona na Was wpłynie, ehm, czy też cokolwiek Was tam nurtuje, piszcie do mnie na e-mail, który macie podany pod filmem. Sprawdźcie sobie również ascendenty, bo czasem one rezonują z Wami bardziej niż ten horoskop urodzeniowy. No i tak jak mówię, sprawdzimy miłość, pracę, zdrowie, tak ogólnie informacyjnie, to dlatego, że sytuacja jest jaka jest, no i uważam, że warto tutaj tej sferze się przyjrzeć. Zobaczymy, jak otoczenie na Was wpływa, jak będzie wyglądało w domu rodzinnym tutaj ta sytuacja. Zobaczymy, co się niespodziewanego, ale miłego może wydarzyć. No i kartę rady dla Was wyciągnę. Także jeśli filmiki się podobają, to subskrybujcie. A ja zaczynam. W uczuciach jest świat. Karta świata mówi o tym, że jesteście otwarci na kontakty z ludźmi. Jest możliwość dla osób samotnych poznania kogoś przez właśnie, właśnie internet, jakieś portale, komunikatory internetowe. Też pojawia się szansa, żeby nawiązać kontakt z jakimiś obcokrajowcami. Karta świata nam o tym mówi. Jesteśmy tutaj otwarci na inność i też takie perspektywy nam się otwierają. Być może przez sytuację, jaka jest, no ludzie zaczną bardziej z tych forów korzystać, staną się bardziej otwarci, więc tutaj będzie szansa jak najbardziej kogoś poznać, także próbujcie. Um, może akurat Wy zaczynacie być otwarci na ludzi z zewnątrz bardziej, wychodzicie poza okrąg tych e, schematów. Jest to czas dla Was dużych możliwości, ale też dużej wolności i swobody, więc możecie się z jakichś nie do końca dla Was korzystnych związków też wyswobadzać dla osób, które są w związkach. E, w pracy mamy równowagę w dawaniu i braniu. E, będziecie pracować, e, będzie normalnie pensja wpływać, będzie ta równowaga finansowa, możecie liczyć na pomoc, na zrozumienie osób ze środowiska pracy, więc tutaj nie ma żadnych problemów. Szóstka denarów jest to karta, która mi się kojarzy z równowagą z Wielkich Arkanów. Karta, która mówi o stabilizacji, o tym, że nasza praca gdzieś tam skrupulatnie, ciężko pracowaliśmy, chodziliśmy do pracy, na przykład jesteśmy bardziej narażeni na zachorowanie ze względu na wiek czy jakieś choroby współtowarzyszące, no to pracodawca nasz rozumie, czyli mamy to wyrozumienie, mamy wsparcie w miejscu pracy. Normalnie to jest pieniędzmi, żadnymi pensją, nie ma żadnego problemu, wszystko będzie wpływać w terminie.
E, także bardzo fajne karty. W zdrowiu mamy kartę księżyca, więc uważajcie na stany zapalne, na problemy z płynami, bo one się mogą pokazywać, ale przede wszystkim na to, co jecie. Czy czasem nie jecie czegoś, co Was może alergizować. Być może jest tutaj konieczność zmiany diety. Zwróćcie uwagę na to, co jecie, jak jecie, czy jest to zbilansowane. Mogą się pojawić problemy z żołądkiem, jakieś stany zapalne, takie podrażnienie żołądka, no także uważajcie, żeby nie jeść za ciężko. I też zwróćcie uwagę, czy to, co jecie, tam Wam nie szkodzi. Mm, wiadomo, że teraz trudniej jest o badania, także lepiej to zrobić na zasadzie obserwacji w domu, wykluczyć, niż gdzieś tam musieć iść do lekarza, no bo nie wiadomo, jak to z tą opieką medyczną teraz będzie to wszystko wyglądać. E, jeśli chodzi o dom i rodzinę, jest słońce, jest szczęście w domu rodzinnym, radość, miłe spędzanie razem czasu, wzajemne rozumienie, zrozumienie się. Słońce to jedna z pozytywniejszych kart e, tarota. W ogóle bardzo widzę tutaj fajne karty dla raka się wyłaniają. Szczęście w domu rodzinnym, po prostu zadowolenie, satysfakcja, spędzanie czasu razem z rodziną na przyjemnościach. Może dotychczas nie było na to czasu, no a teraz się pojawi. Super karty, powiem. Ehm, dobra. Otoczenie. No i tutaj otoczenie jest ta e, dziesiątka mieczy. Nikły kontakt będzie z otoczeniem. To nie chodzi o to, że wy jesteście pokonani przez otoczenie, tylko po prostu tutaj nie ma takich zbytnich możliwości, jeśli chodzi o kontakt e, z otoczeniem. Wy możecie być tym załamani, że musicie siedzieć w domu i tak dalej, i tak dalej. Ta sytuacja w ogóle, jaka się dzieje, karty mi tutaj pokazują, że Was przytłacza to, co dzieje się dookoła. Bardzo Was to martwi, nurtuje, nie wiecie, co będzie dalej. Ehm, ale macie bardzo pozytywne karty. Pamiętajcie, że zawsze po burzy wychodzi słońce, tak jak mówimy. E, I tutaj w zdrowiu się oprócz takich e, rzeczy, żeby uważać na to, co się je, nie pokazuje się nic negatywnego, także swoje zdrowie się nie martwcie. Tutaj z pracą wychodzi równowaga, wychodzi szczęście rodzinne i dziesiątka mieczy to są też takie zmartwienia, które my sami sobie gdzieś tam podświadomie nakręcamy. To jest takie błędne koło, więc na to uważajcie. A no taka trochę izolacja od otoczenia faktycznie w tym miesiącu będzie, że kontakt z otoczeniem będzie po prostu mniejszy. To, co niespodziewane i może Was zaskoczyć, możecie pracować, zacząć pracować nad czymś nowym, obrać jakiś nowy kierunek działania. E, Tutaj jakichś takich boom, mega zaskakujących rzeczy nie będzie, bo siódemka denarów mówi o tym, że to jest coś, nad czym my już pracowaliśmy i my po prostu dokładamy cegiełka po cegiełce. Będziecie po prostu kontynuować jakieś działania, które wcześniej podjęliście, po prostu robić tak, jak wszystko podobnie jak robiliście, ale to Wam przynosi stabilizację, satysfakcję. To jest y, wszystko bardzo solidne.
Także nie wiadomo, jakich niespodziewanych rzeczy tutaj nie będzie. Po prostu Wy jesteście skrupulatni, cierpliwi, e, wiecie, że nic nie przychodzi samo, na wszystko trzeba sobie zapracować, a stabilizacja i systematyzacja są bardzo ważne. I tutaj karty nam podkreślają, że jeśli dalej będziecie systematyczni, no to to Wam może coś fajnego przynieść w życie. Właśnie ta systematyka. Co karty radzą? Ok, karty nam pokazują, że zawsze w życiu mamy dwa wybory, dwie ścieżki, którymi możemy iść, no i że w końcu na coś musimy się zdecydować. Karty wręcz tutaj na, nalegają, drogi raku, podejmij decyzję. Podejmij decyzję dotyczącą jakiejś sfery. Karty tutaj chcą nam zwrócić uwagę na to, że Wy mm, bardzo długo się nad czymś zastanawiacie. Nie jesteście zdecydowani i to już Wy sami będziecie najlepiej wiedzieć, jakiej sfery to dotyczy. Nad czym się tak zastanawiacie, czego nie jesteście pewni. Tutaj karty radzą, że w końcu wejdź w którąś ścieżkę, podejmij decyzję. Ja bym tu jeszcze chciała dołożyć kartę na to, co niespodziewane. Tutaj zobaczcie, dołożę jedną kartę. Eee, ok, Wy nad czymś będziecie solidnie pracować, bo wiecie, że coś, co chcecie osiągnąć, wymaga ciężkiej pracy, wymaga zaangażowania i poświęcenia. Ale myślę, że dzięki właśnie tej systematyce, odpowiedzialności Wam uda się to osiągnąć. To, co niespodziewane, to być może, że pokonacie jakieś przeciwności losu, coś, co było dla Was dotychczas nie do pokonania, coś, co było dla Was bardzo ciężkie, może bez problemu się to stanie, no i to będzie po prostu dla Was tym miłym zaskoczeniem. Podsumowując, macie szczęście rodzinne, macie równowagę w pracy, uważamy tylko na to, co jemy. Zaczynacie być otwarci i możliwość macie poznania kogoś zdalnie, online. Tylko trzeba tutaj podjąć jakąś decyzję. Wasze działania, systematyka, to się opłaci, pokonacie wszystkie przeciwności losu, tylko zapanować nad tym błędnym kołem umysłowym, który może powodować pewną panikę w związku z zaistniałą sytuacją. E, także jeśli filmik się podobał, to proszę o łapki w górę, e, subskrypcję, no i zachęcam do oglądania innych moich filmików. Miłego weekendu!